W czwartek 12 czerwca bieżącego roku w Wodzisławskim Centrum Kultury odbyła się tradycyjna gala laureatów. W sali widowiskowej Wodzisławskiego Centrum Kultury zebrali się uczniowie, nauczyciele, rodzice oraz sympatycy lokalnej oświaty, by wspólnie świętować osiągnięcia młodych mieszkańców naszego miasta. Organizatorami uroczystości była społeczność Szkoły Podstawowej nr 8, a wśród uczestników wydarzenia znaleźli się prezydent miasta Mieczysław Kieca, zastępca prezydenta Izabela Kalinowska, a także przewodniczący Rady Miejskiej, przedstawiciele duchowieństwa, oświatowych związków zawodowych i różnych miejskich instytucji.
Zgromadzeni mieli okazję poznać laureatów konkursów przedmiotowych, zarówno olimpiad, jak i konkursów miejskich. Jako pierwsi swoje wyróżnienie odebrali finaliści wojewódzkich konkursów przedmiotowych. Na liście nagrodzonych była uczennica dziesiątki, Lena Hałaszko jako laureatka wojewódzkiego konkursu przedmiotowego z biologii. W jej imieniu nagrodę odebrała przygotowująca ją do tego konkursu pani Zuzanna Kąsek, nasza nauczycielka biologii.
Następnie swoje wyróżnienia i nagrody odebrali finaliści wojewódzkich konkursów przedmiotowych. I tutaj nie zabrakło naszych uczennic. Wyróżnienia odebrały Małgorzata Zielińska oraz Agata Ledwoń jako finalistki wojewódzkiego konkursu przedmiotowego z geografii. Towarzyszyła im pani Izabela Pradelok, która przygotowywała uczennice do tego konkursu. W kolejnej odsłonie uroczystości na scenie pojawili się uczniowie odnoszący sukcesy w konkursach miejskich i powiatowych. Znowu wśród nagrodzonych byli uczniowie dziesiątki. Pani Ewelina Grzybek odebrała wyróżnienie w imieniu Rebiny Moskwika, zwycięzcy miejskiego konkursu języka angielskiego Super English Skills. Pan Mirosław Gron wyprowadził na scenę dwie nasze drużyny w składzie Maja Dąbrowska i Mateusz Zaneta oraz Marta Musik i Natalia Konieczny, które zajęły ex aequo pierwsze miejsca w miejskim konkursie Przeszłość i Zabytki Wodzisławia Śląskiego.
Na scenę z radością wbiegła też nasza najmłodsza uczennica, Antonina Iglikowska, która przygotowywana przez panią Monikę Zawlocką zajęła pierwsze miejsca w miejskim i powiatowym konkursie recytatorskim, a na szczeblu wojewódzkim w tym samym konkursie została sklasyfikowana na miejscu drugim. Laureaci prestiżowych konkursów odebrali zasłużony aplauz. Jak zaznaczono podczas uroczystości, ich sukcesy w regionie i województwie nie tylko przyczyniają się do ich osobistego rozwoju, ale także zwiększają prestiż miasta Wodzisławia Śląskiego.
Artystyczny przerywnik w uroczystości stanowił występ najmłodszej części miejskiego chóru Cantatum Novum pod dyrekcją i przy akompaniamencie pani Emilii Kopiec. Artyści brawurowo wykonali piosenkę Czy to szczotka, czy to jeż opowiadającej o harcerzu, którego fryzura budzi tytułowy dylemat. Podczas gali doceniono nie tylko uczniów, ale również i dorosłych. W uznaniu wsparcia udzielanego szkołom oraz bezinteresownej, codziennej pomocy w szkolnych przedsięwzięciach uhonorowano nadaniem zaszczytnego miana przyjaciela szkoły kilkunastu dorosłych. My tym zaszczytnym tytułem postanowiliśmy wyróżnić panią Katarzynę Dziekan, przewodniczącą Rady Szkoły.
Kończąc oficjalną część uroczystości, do zgromadzonych uczniów, rodziców, nauczycieli oraz zaproszonych gości przemówiły przedstawicielki oświatowych związków zawodowych. Wspólnym mianownikiem ich wypowiedzi była wdzięczność za ciężką pracę, wytrwałość i promowanie miasta poprzez osiągnięcia edukacyjne i sportowe. Ostatnim akordem uroczystości były występy tancerzy studia tańca i ruchu Lordance. Artyści, ku radości i przy aplauzie zgromadzonej publiczności zaprezentowali wiązanki energetycznych tańców. Cały występ i uroczystość zakończył układ formacji tanecznej w popularnym wśród młodzieży stylu hip-hop, a dyrektorka Szkoły Podstawowej nr 8 pani Mirosława Chojka, żegnając zgromadzonych, zaprosiła wszystkich na kolejną taką galę w przyszłym roku. My cieszymy się ogromnie, że nasza szkoła po raz kolejny była licznie i godnie reprezentowana przez naszych zdolnych uczniów i pracujących w szkole nauczycieli. Wiadomo, dziesiątka w dychę.